Siemandero, ja jestem doktor i zapraszam was na odcinek z nowego The Crew Motorfest z ciekawostkami, które możliwe, że już wiecie i znacie, a możliwe, że nie wiecie i nie znacie i na przykład się teraz dowiecie. E, to są rzeczy, które jeżdżąc i robiąc te playlisty i testując tą betę zauważyłem ja. Możliwe, że te rzeczy były już w The Crew dwa albo jeden, nie wiem. Nie grałem właśnie we wcześniejszej części The Crew dwa, grałem może z pół godziny. Także pierwsza ciekawostka to jest taka, że mamy autko i nie ma czegoś takiego jak, jak zgaszenie, chociaż może nie wiem o tym, ale yy, raczej nie ma zgaszenia auta, ale w tym momencie zobaczcie, że furę mam zgaszoną. Mogę sobie je zmieniać widok, mogę sobie kręcić kołami i obroty leżą na zero. I jak to zrobiłem? I teraz je odpalimy. Żeby mieć furę zgaszoną, wystarczy po prostu wejść sobie w menu i tak jak na przykład się zatrzymamy teraz, jesteśmy w, w miejscu, stoimy sobie w miejscu i zmienimy furę, to fura, która yy, nam się teraz pojawi, będzie zgaszona i będziemy musieli ją odpalić. To jest taka ciekawostka, może nie wszyscy o tym wiedzą, ale no takie, taka mini ciekawostka, bo podejrzewam, że no jak ludzie będą zmieniać auta, to i tak czy siak zauważą, że przecież się fura odpala. No to taka ciekawostka. Druga ciekawostka, jak sobie jedziemy i jedziemy i całkowicie odpuścimy gaz, to kierowca sam naciśnie yy, hamulec, żeby zatrzymać auto. I ono będzie sobie stało w miejscu, nie będzie nam się staczać. Więc jeszcze raz, zobaczcie. Mamy już drugi bieg. Trzeci, odpuszczam. Nie naciskam tutaj nic. Ale równie dobrze mógłbym przecież używać naciskaczy. I hamulec. Jest.
Ej, bo mi psujesz, kurde, odcinek z ciekawostkami. Powinien odpuścić szybę i zrobić zimny łokieć. No kurde, co jest? Może zmienię kamerę mu na chwilę? Poprawiał lusterko, dobra, lusterko poprawiał, zobaczcie. Ej, nie ma tego w G T R-ze? Dobra, to nawracamy. Za szybko. No niemożliwe. Dobra, to zmieniamy ciekawostkę, a zaraz zmienię auto. Zobaczcie to. Zmienię kamerę, wezmę do tyłu i będziemy cofać. I ciekawostka taka, że kierowca się odwraca jak cofa. Nie korzysta z lusterka. Ej, ale no zdenerwował mnie z tym zimnym łokciem. Może to jest G T R, on się boi. Dobra, to szybko zmieniamy furę. Pyk. I na przykład sobie pojedziemy Porsche. Odpaliliśmy furę. Ruszamy. I proszę bardzo. Czemu on tego nie robi w G T R-ze? Ale się złapałem na to. Tryb lansu mamy włączony. I jeszcze właśnie są motywy takie, że on sobie potrafi co jakiś czas poprawić wsteczne lusterko. I mamy cały czas tryb lansu. A nawet Palić gumę też możemy jedną ręką. No dobra, to by było, kurde, tyle z takich ciekawostek, można powiedzieć oczywistych, którzy, które zobaczą też inni. E, sami mogą się spostrzec, a teraz przechodzimy do kolejnych. Kolejna ciekawostka, zobaczcie to. Jedziemy sobie plażą i normalnie sobie jedzie fura, ale zwolniłem teraz i próbuję ruszyć i zobaczcie, że zobaczcie, jak się zakopuje. Mamy napęd na tył. Fura nam się zakopała w piachu i jest ciężko ruszyć. Ale jak nabierzemy prędkości, już wyjedzie, to już z powrotem jedzie normalnie po piachu. Ten z zimnym łokciem się lansuje po plaży. Komuś przejedziemy po ręczniku. I patrzcie, i znowu zakopałem. To jest kolejna ciekawostka, ale jeszcze jedna. Zobaczcie, jak będzie nosić dupsko w piachu. A? Zdziwieni. To są takie smaczki, to nie są takie ciekawostki, że na przykład byście tego nie odkryli i ja wam to o tym mówię, bo, bo na przykład nigdy o tym nie będziecie wiedzieli, bo wiadomo, grając w grę to wszystko zauważycie, ale no ogrywamy, bo naprawdę to są takie smaczki, które e, twórcy gry no wstawili do, do gry i one naprawdę są smaczne dla oka. Proszę bardzo. Ja nie trzymam hamulca, ja mam sam gaz. I on się zakopuje. To nie jest, że ja go specjalnie zakopuję. Teraz mamy kolejną ciekawostkę. Zobaczcie wydech. Wibruje wydech. Normalnie będąc za autem, mając kamerę za autem, jak się przyjrzymy, widać delikatnie, że on wibruje, ale jak zostawimy auto w bezruchu, włączy nam się ta wizualizacja, to bardzo dobrze jest wtedy widać, jak naprawdę ten wydech fajnie wibruje od wolnych obrotów. Patrzcie. Ach, za szybko się zmieniło. O. Chodzi na lewo, na prawo, nawet przód i tył. Super, no naprawdę, kurde, jest to dobrze zrobione. Kolejny smaczek.
No i dobra. Teraz kolejny smaczek jest taki, że to jest naprawdę bardzo dobrze wykonane. Jesteśmy w aucie. Ja już to pokazywałem na innym moim filmie, ale mam kierownicę przed sobą, zobaczcie, równo się kręci, tak jak ja kręcę sobie. I teraz skręcamy sobie w prawo. Przekładkę robi.
Patrzcie, możemy palić sobie gumę, mamy siwy dym. Jest siwy dym? Jest. Oddalę trochę kierowni-, ten, kamerę. O kurde, Monster Truck. Jest cały czas siwy dym, ale patrzcie na to i tylko muszę się napędzić i pojawi się niebieski dym, bo się uślizną. Przypali, przypali się guma i wtedy jest kolor niebieski. Patrzcie, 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 patrzcie. A. I jest na niebiesko. Jak ścigacie się, często jest tak, że się ścigacie, taki delikatny się uślizg łapie coś i normalnie łapie się wtedy niebieski dym z przednich i tylnych kół. Nietypowo taki szary, biały, tylko niebieski. Dobra, lecimy po kolejny smaczek. Zjeżdżamy sobie tutaj w dół. Z powrotem na plażę. Fajnie się woda rozchodzi. I zobaczcie tu. Idzie fala. Kurczę, dalej. Będzie to widać? Czy mam za małe auto? Powinno być tak, że on, ta fala telepie autem. Nie mogę może złapać tego momentu, ale patrzcie, jak się woda rozchodzi i nawet falę ro- rozsunęliśmy. Patrzcie, jak się woda rozchodzi. Jak idą fale od auta. To też jest niesamowite, że, że my też wytworzymy falę wsteczną. Patrzcie to. Idzie fala.
Naprawdę to jest dużo. O, zrespiło mnie. No i to by było chyba koniec smaczków, takich, które ja zauważyłem grając w tą grę. Eee, miałem krótko, żeby potestować, bo w pierwszy dzień mi nie działała, jest film, jak, jak mi chodziła, miałem problemy z F P S-ami, to był błąd tak jakby silnika graficznego gry, który już naprawiłem, też jest film u mnie na kanale. Yy, więc tak naprawdę piątek mi wypadł i połowa soboty, testowałem tylko w sumie w sobotę popołudniem i niedzielę. I tyle. I beta się skończyła. Tyle smaczków. Mam nadzieję, że się podobało. Naprawdę są fajne akcenty w tej grze. Piękna jest w ogóle gra, graficznie zrobione, zróżnicowanie terenu, to wszystko jest naprawdę super. I dźwięki fur też są super, gdzie możecie zobaczyć u mnie na kanale dźwięk G T R-a i dźwięk R osiem, R, R osiem V dziesięć, tak dobrze, Audi R osiem. Te dwa auta kupiłem, spersonalizowałem na odcinku. Pik, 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 mamy gdzieś tutaj pre, ten ee, skarb. Będę się żegnał. Zostawiajcie łapki, subiki, co tylko chcecie. Strzałeczka. I do następnego, cześć.